Cześć! Nie tak dawno na nagraniach w Automixie pojawiła się Skoda Octavia. Dzisiaj równie popularny model w naszym kraju, a jest nim Skoda Superb, czyli model wyższy, również nówka 2024 rocznik i plus instalacja gazowa. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Prezentowany egzemplarz ma niespełna 3500 km przebiegu. Zatem właściciel, który przyjechał do nas z Rudy Śląskiej, oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Niemalże od samego początku eksploatacji tego samochodu będzie podróżował za połowę ceny. I jako ciekawostkę dodam, że w jednym czasie właściciel przywiózł do nas aż 3 modele Skody. Dziękujemy za zaufanie. Wracając do tematu dzisiejszego odcinka, czyli Skody Superb, występuje ona w dwóch typach nadwozia: kombi oraz liftback. My akurat dzisiaj mamy nadwozie typu kombi i co tu dużo mówić, samochód bardzo ładnie się prezentuje, podobny jest do Octavii, chociażby za sprawą atrapy chłodnicy, przetłoczeń na masce, a także agresywnie wyglądających reflektorów. Wiele w tym samochodzie jest chromowanych dodatków, wcześniej wspomniana atrapa chłodnicy, ramki wokół szyb, a także relingi dachowe. Co prawda nie w chromie, ale są srebrne. Przechodzimy teraz do kolejnego miejsca, które Wam chcę pokazać, a jest nim wlew do tankowania naszego ekologicznego paliwa. Proszę, tutaj akurat mamy pełne złącze, więc bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ na stacji paliw wystarczy przyłożyć pistolet i tankować paliwo, które w momencie, gdy nagrywamy ten materiał, mamy końcówkę czerwca 2024 roku, kosztuje na naszej stacji paliw 2,50 i oczywiście nie zabrakło skrobaczki do szyb, jak to bywa w modelach Skody. Teraz skupimy się na tyle pojazdu. Lampy tylne nieco zachodzą tutaj w kierunku nadkola. W centralnej części klapy bagażnika znajduje się napis Skoda. Jest to właśnie zabieg po faceliftingu. Wcześniej czegoś takiego nie było. Tutaj mamy oznaczenie modelu. No i otwieramy nasz bagażnik. Klapa w prądzie.
No i w tym momencie ukazał nam się ogromnych wymiarów bagażnik o całkowitej pojemności 660 litrów. Występuje tutaj delikatny próg załadunku, natomiast nie jest on spowodowany zabudowanym zbiornikiem. Zabudowany zbiornik znajduje się pod podłogą bagażnika. Jego całkowita pojemność wynosi 58 litrów, natomiast w praktyce z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujemy do niego około 46 litrów gazu, czyli tak naprawdę całkiem sporo. Zwróćcie uwagę na dynamiczną linię boczną. Wiele przetłoczeń, sylwetka delikatnie opada w tył. Te przetłoczenia występują w kilku miejscach, ponieważ powyżej klamki, a także powyżej progów. Lusterka również wyglądają tak agresywnie. Mamy również takie ostre zarysowania i teraz pokażę Wam jednostkę napędową. Jednostka z oznaczeniem TSI o pojemności 1,5 litra generuje moc 150 koni mechanicznych. Natomiast oznaczenie TSI wprost oznacza, że jest tu wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie, czyli konieczny będzie tutaj dotrysk benzyny. A dotrysk benzyny nie oznacza, że to auto nie będzie oszczędne, ponieważ oszczędności na każdych 100 km wyniosą około 25 zł. Na 1000 km będzie to 250 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km w portfelu właściciela zostanie 2,5 tysiąca złotych. Wracając do jednostki napędowej oraz do zabudowanej instalacji gazowej, z podzespołów, które są widoczne na pierwszy rzut oka, możemy wyróżnić chociażby reduktor, a w tym miejscu zabudowany jest elektrozawór. Jest nieco przewodów, natomiast złego słowa nie można powiedzieć na temat estetyki zabudowy, gdyż ta stoi na najwyższym poziomie. No i temat jednostki napędowej został wyczerpany, zatem teraz przekonajmy się, jak nasza instalacja gazowa działa w praktyce. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ten samochód jest bardzo, ale to bardzo dobrze wykonany. Wszystkie materiały, które tutaj dotykam, uginają się pod naciskiem. Naprawdę ciężko do czegokolwiek tutaj się doczepić. Nic nie skrzypi, nic nie wydaje dziwnych dźwięków. Wykonanie premium. Kto by pomyślał, że Skoda kiedyś dojdzie do takiego poziomu. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to duży ekran multimedialny oraz elektroniczne zegary. Akurat ten model, który mamy dzisiaj na nagraniach, wyposażony jest w automatyczną skrzynię biegów.
No i w zasadzie tutaj w takiej Skodzie znajdziecie wszystko, co potrzebne do bezpiecznej oraz komfortowej jazdy. Jednostka o pojemności 1,5 TSI, przynajmniej na papierze, gdzieś tam na portalach internetowych znalazłem informację, że spalanie wynosi około 7,5 litra na 100 km. Więc można powiedzieć, że nie tak dużo. Myślę, że podczas większych obciążeń na autostradzie czy podczas bardziej dynamicznej jazdy wartości spalania będą wyższe, no bo Skoda Octavia, przepraszam, Superb to jednak duży samochód. W przypadku instalacji gazowej gaz będzie pobierany w ilości od 85 do 90% potrzebnego paliwa, a reszta, czyli te 10 do 15%, to będzie dotrysk benzyny. Teraz sprawdzimy, jak instalacja gazowa radzi sobie z przełączaniem się między paliwami. Prawdę mówiąc, nawet nie wiem, gdzie jest schowany przełącznik, więc muszę jeszcze tutaj sprawdzić. Może tu go, o właśnie, tu jest. To już teraz instalacja gazowa została teraz na chwilę wyłączona i po włączeniu od razu słyszałem kliknięcie elektrozaworu, no i to oznacza, że jedziemy już na naszym ponad dwa razy tańszym paliwie. Jaka jest różnica w jeździe? Żadna. Identycznie samochód pracuje na obydwu paliwach, więc moim zdaniem to bardzo rozsądna decyzja montaż instalacji gazowej, zwłaszcza że tu jest taki mały przebieg, 3472 km akurat teraz, więc no naprawdę od początku eksploatacji ten samochód będzie podróżował dwa razy taniej. Dzisiaj nie będziemy robić testu przyspieszenia. Jest to nowy egzemplarz, ma bardzo mało kilometrów, więc nie będziemy już go, że tak powiem, piłować. No i ważną kwestią jeszcze odnośnie instalacji gazowych montowanych w naszej firmie, czyli w Automixie, jest gwarancja, która jest udzielana na okres 5 lat bądź 150 tysięcy kilometrów. Aby gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. W przypadku samochodów nowych nasi klienci często dokupują taką dodatkową gwarancję na silnik oraz jego podzespoły. My wtedy jakby przejmujemy gwarancję producenta. Wszystkie informacje odnośnie gwarancji czy też wyceny instalacji gazowej możecie dowiedzieć się, wypełniając formularz na naszej stronie internetowej www.gazautomix.pl bądź klikając linka pod tym filmem.
Podsumowując, instalacja gazowa w samochodzie takim jak Skoda Octavia niesie za sobą same korzyści. Tańsza eksploatacja samochodu, ponieważ gaz jest paliwem o wiele, wiele tańszym i to już historycznie. Po drugie, gaz jest paliwem ekologicznym. Emituje mniej tlenków azotu czy też cząstek stałych do atmosfery. Choć początkowo koszt instalacji gazowej może wydawać się dużym wydatkiem, to oszczędności szybko go zrekompensują i po prostu później będziecie już tylko oszczędzać. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, ponieważ bardzo dużo realizacji już się na nim znajduje, a kolejne cały czas przybywają. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!